Witajcie na moim kanale SoulMedica, bardzo serdecznie Was witam. Nazywam się Monika Leśnikowska-Marciniak, jestem psychologiem i w dzisiejszym odcinku powiem Wam na temat nadmiernej kontroli. Ten temat się bardzo często na konsultacjach pojawia, bo część osób doświadcza nadmiernej kontroli ze strony bliskiej osoby, męża, żony, partnera czy rodziców, a część osób z kolei jest po tej drugiej stronie barykady, czyli jakby widzi w sobie takie zachowania kontrolujące, które strasznie wkurzają najbliższą nam osobę i jakby nie umiemy przestać, nie umiemy pozbyć się w sobie tendencji do takiego nadmiernego kontrolowania, do pewnego rodzaju takiego wręcz terroryzmu emocjonalnego. W jakich zachowaniach, w czym konkretnie może przejawiać się właśnie nadmierna kontrola? Ano na przykład w tym, że ktoś bliski mówi nam: słuchaj, musisz mi o wszystkim mówić, nie możemy mieć przed sobą żadnych tajemnic. Zobaczcie, że to już się zasadza na takiej zupełnie fałszywej przesłance, bo przecież każdy człowiek ma prawo do swoich tajemnic. Każdy człowiek ma prawo do intymności, do prywatności swoich myśli, swoich pewnych zachowań, do, do pewnego rodzaju takiego właśnie intymnego funkcjonowania. Także to nie jest tak, że wszystko musimy sobie mówić i nie możemy mieć sekretów. Możemy mieć swoje sprawy, możemy mieć tylko swoje przemyślenia i absolutnie nie może być tak, że ktoś zmusza nas do tego, żebyśmy się tym wszystkim dzielili wbrew naszej woli. Przejawem nadmiernej kontroli jest też taka, takie oczekiwanie wiecznego tłumaczenia się ze wszystkiego, tak? Gdzie byłem, co robiłem, z kim się spotkałem i druga osoba będzie w ciągu dnia wysyłać mnóstwo es em esów, dzwonić, wysyłać jakieś kontrolne e-maile, tylko po to, żeby kontrolować cały przebieg naszego dnia. A gdzie jesteś? A dlaczego tam poszedłeś? A z kim się spotkałaś? A jak długo rozmawiałaś? Czy rozmawiałeś z tą osobą? A po co w ogóle to spotkanie? To jest właśnie przejaw nadmiernej kontroli. Dalej, sprawdzanie korespondencji, sprawdzanie telefonu komórkowego, poczty elektronicznej, przeglądanie rzeczy osobistych. Bo a nuż coś znajdę, bo a nuż czegoś się dowiem.
Powiecie, że są pewno takie sytuacje, gdzie w związku, w małżeństwie pojawia się temat zdrady, nieuczciwości, kłamstwa i wtedy to jak gdyby, można powiedzieć, usprawiedliwia takie zachowania. Ale my dzisiaj w tym odcinku nie mówimy o takich sytuacjach skrajnych. Mówimy o codziennym życiu, mówimy o w miarę normalnym funkcjonowaniu, gdzie, gdzie jakoś tam w tle nie pojawia się osoba trzecia, a jednak partner cały czas nas kontroluje. Następna kwestia to jest brak przyzwolenia na spędzanie czasu osobno. Tak? Ja pamiętam kiedyś taką sytuację, że y, chciałam umówić się y, z koleżanką na kawę, y, czy tam na jakieś wyjście do restauracji. I mówię, słuchaj, chodź spotkamy się, wyjdziemy sobie gdzieś, dawno żeśmy nie rozmawiały, pobędziemy trochę razem i, i jakoś sobie miło spędzimy czas. I ona początkowo się zgodziła, zgodziła, ale później mówi, wiesz, ale może ja wezmę męża też. Może ja wezmę też męża, bo jemu będzie przykro, nie? Ja mówię, wiesz, nie no, to, to ja myślałam, że się same spotkamy, mamy sobie na pewno jakieś osobiste nasze własne tematy do poruszenia, może niekoniecznie z mężem. No nie, nie, wiesz, ja, ja nie mogę bez męża, bo, bo jemu będzie przykro. Więc y, bardzo często w małżeństwach jest właśnie taki przymus, y, żeby spędzać cały czas razem, żeby nie dopuszczać do tego, że ten współmałżonek gdzieś tam wyjdzie sobie sam i spędzi sobie po prostu czas osobno. Od razu jest kontrola. I to powoduje taki lęk w tej drugiej osobie, że ta druga osoba praktycznie już boi się sama gdziekolwiek ruszyć, bo gdyby się ruszyła, to myśli, że robi coś złego, tak? Że krzywdzi w jakiś sposób, czy, zada- czy robi przykrość, zadaje ból swojemu partnerowi czy partnerce, co jest absolutnym absurdem, bo każdy ma prawo wychodzić sam i spotykać się sam po prostu bez, bez swojego partnera. To jest oczekiwanie też od partnera cały czas takiej samej wzajemności, czyli jeżeli ja coś dla ciebie zrobię, to oczekuję, że ty też dla mnie zrobisz coś podobnego. I takie właśnie nerwowe oczekiwanie, kiedy ty to zrobisz, tak? Czy wreszcie spotka mnie właśnie z twojej strony dokładnie to samo, co ja zrobiłam dla ciebie.
Nie ma to wiele wspólnego z miłością. Nie ma to wspólnego nic z romantycznym i pełnym oddania związkiem. Wmawianie drugiej osobie braku zaangażowania wtedy, kiedy widzimy, że ta osoba chce spędzić czas sama. Czyli na przykład mówimy, wmawiamy tej drugiej osobie, że zobacz, to tobie wcale nie zależy, ty się w ogóle nie angażujesz w nasz związek, bo wolisz siedzieć teraz sam, czy wolisz czytać książkę, czy wolisz sobie coś tam robić samemu. To znaczy, że ty w ogóle się nie angażujesz w nasz związek. Czyli takie uogólnienia i takie odrywanie tej drugiej osoby cały czas od tego, żeby, żeby ona, broń Boże, nie robiła nic samemu, nie zajmowała się sobą, bo wtedy w tym kontrolującym narasta ogromne poczucie lęku, boi się po prostu opuszczenia, tak? To są wszystko oczywiście, jak się domyślacie, schematy wyniesione z domu, tak? Ten y, ogromny, paraliżujący strach przed tym, że będziemy sami, że zostaniemy zdradzeni, opuszczeni, oszukani i tak dalej. Zazdrość o dalszą rodzinę, o rodziców partnera czy partnerki, czy rodzeństwo partnera czy partnerki, zazdrość o jego czy jej przyjaciół, znajomych z pracy, a, a nawet o zainteresowania jakieś czy hobby. Brak pozwolenia na to, żeby partner robił coś po swojemu, żeby zrobił coś tak, jak on uważa, w sposób taki, jaki jemu wydaje się słuszny, w takim czasie, który jemu wydaje się najbardziej odpowiednią porą. Dalej, takie zachowanie, które ja nazywam kastrowaniem, brzmi mocno, ale chodzi o to, że często osoba, która kontroluje, udowadnia tej drugiej osobie, że ty nic nie potrafisz dobrze zrobić, tak? Że nie mogę na tobie polegać. To jest właśnie takie psychiczne kastrowanie drugiej osobie, osoby. Jesteś do niczego, po prostu cały czas spotykam, spotyka mnie rozczarowanie tobą. Stosowanie szantażu emocjonalnego, jakieś obrażania się, fochy, ciche dni, to też jest przejawem nienormalnej kontroli. Nieodbieranie telefonów, prawda, jak się właśnie w takim stanie obrażenia. Albo odwrotnie, nie izolowanie się, tylko osaczanie, tak? Osaczanie. I to wszystko powoduje przede wszystkim ogromne spustoszenie w związku, dlatego że zasada jest bardzo prosta. Im bardziej ktoś cię kontroluje, tym bardziej ty uciekasz, nie? To jest normalny mechanizm w człowieku. A więc Jeżeli jedna strona stosuje właśnie takie mechanizmy nadmiernego kontrolowania, to musi to sobie uzmysłowić, że ryzykuje rozpadem związku, bo nikt tego na dłuższą metę nie wytrzyma. Zdarza się, i to szczególnie mężczyzn dotyczy, że jeżeli na przykład mężczyzna miał taką bardzo kontrolującą matkę, często jeszcze z cechami osobowości narcystycznej, to później żeni się z kobietą, która właśnie jego tak kontroluje, wyznacza mu czas i porę na wszystko, rozlicza go z każdego słowa, z każdego zachowania, z każdej znajomości i mężczyzna tkwi w czymś takim, ponieważ to przypomina mu właśnie tą sytuację, którą on bardzo dobrze zna z czasów swojego dzieciństwa. To są związki, które rzeczywiście mogą trwać latami, ale w pozostałych przypadkach zazwyczaj to się po prostu roz, rozpada, roz, ulega jakiejś całkowitej destrukcji. W takich związkach właśnie, o których powiedziałam przed chwilą, właśnie do, w, w sytuacjach, kiedy mężczyzna ma taką kontrolującą żonę, równie kontrolującą albo bardziej kontrolującą jeszcze niż jego własna matka, dawniej mówił, nazywało się takich mężczyzn pantoflarzami, to trzeba jeszcze dodać, że co prawda taki związek może trwać latami, ale wzajemna niechęć, wzajemne ogromne takie bariery, przeszkody emocjonalne pojawiają się bardzo szybko. I ci ludzie co prawda żyją razem, ale tak naprawdę się nie kochają. Tak naprawdę tam zazwyczaj w takich relacjach dochodzi do zniszczenia całej tej sfery seksualnej, dochodzi do zniszczenia wzajemnego zaufania. Bardzo często tacy małżonkowie rywalizują ze sobą, jeśli chodzi o wychowywanie dzieci, bo to się staje jakby jakąś metodą walki z przeciwnikiem, tak? Czyli co prawda się z nią nie rozejdę, ale przynajmniej będę z nią walczył. I często właśnie te metody walki są bardzo głupie i odbywają się kosztem dzieci. Zawsze ktoś, kto kontroluje, to jest ktoś, kto ma bardzo słabe granice. Jeżeli ma słabe granice własne, to również narusza granice drugiego człowieka. Czyli świadczy to o w ogóle ogromnej niedojrzałości emocjonalnej. Tylko że z niedojrzałością emocjonalną, moi drodzy, jest tak, że, a raczej powinnam powiedzieć odwrotnie, z dojrzałością emocjonalną nie jest tak, jak nam się wydaje, że no, ktoś jest taki biedny, bo jest niedojrzały, prawda? Bo no cóż on ma poradzić? No jeden jest dojrzały, drugi jest niedojrzały. Żeby być człowiekiem dojrzałym emocjonalnie, trzeba do tego dążyć. Trzeba wyrabiać swój charakter, trzeba się kontrolować, trzeba panować nad swoimi impulsami.
Trzeba panować nad swoimi emocjami. Dopiero wtedy tworzy się taka dojrzała, prawidłowa osobowość i można powiedzieć o kimś takim, że ma charakter, ma kręgosłup moralny i, i jest człowiekiem stabilnym. Natomiast wiele osób tak zwanych właśnie niedojrzałych to są osoby, które po prostu chcą takie być, tak? Które dają same sobie przyzwolenie na bycie niedojrzałą osobą do końca życia. Także trzeba sobie z tego zdawać sprawę. Im większa jest kontrola w związku, tym bardziej to świadczy o tym, że w tym kontrolującym człowieku jest taki krzyk rozpaczy, wewnętrzne przekonywanie, można powiedzieć, samego siebie, ten związek jest ważny, ten związek nie rozleci się jak domek z kart, tak jak rozleciał się na przykład relacje moich rodziców, tak jak roz, rozpadł się dom z mojego dzieciństwa. Co teraz zrobić, jeśli widzicie w sobie, że nadmiernie kontrolujecie bliską osobę, tak? Przede wszystkim zdaj sobie sprawę, że ta druga osoba jest zupełnie odrębną jednostką, która ma prawo do swoich decyzji, do swoich myśli, do swoich czynów i za nie odpowiada oczywiście. Po drugie, nie myśl, nie formułuj w ten sposób swojej myśli, że na przykład mam męża, mam żonę, mam partnera, mam partnerkę, tylko zamień takie myślenie na myślenie jestem z moim mężem, jestem z moją żoną, jestem z moją partnerką, jestem z moim partnerem. To zupełnie zmienia perspektywę. Nie dajesz sobie prawa do posiadania drugiej osoby, bo nikt nie ma takiego prawa, prawda, do posiadania drugiej osoby, tylko widzisz ten związek jako koegzystencję dwóch osób, wspólną egzystencję dwóch osób, dwóch niezależnych jednostek. Zobacz, że ty nawet sam siebie do końca nie posiadasz. Nawet to się nam wymyka, a co dopiero jak możemy dawać sobie prawo do posiadania drugiej osoby. Zrozum, że nie utrzymasz nikogo na siłę przy sobie. Jeżeli ktoś nie chce z tobą być, ty go nie utrzymasz kontrolą, nakazami, zakazami, yy, yy, zmuszaniem do tłumaczenia się, yy, czy jakąkolwiek yy, wymuszaniem jakimś emocjonalnym, tak? Jeżeli będziesz dalej stosować kontrolę, partner po prostu od ciebie ucieknie.
Zadbaj o to, żeby w dobry, miły, konstruktywny sposób spędzać czas z drugą osobą. Bo zdarza się tak, że ja słyszę na konsultacjach na przykład, że nie wiem, mąż czy żona nie spędza ze mną czasu, nie spędza ze mną wieczoru, a jak zapytam, no, a w jaki sposób ty ten wieczór spędzasz, tak? Ano siedzę z telefonem, y, przeglądam internet. Ano rozmawiam z koleżanką przez telefon, tak? Więc, czy z kolegą. Więc warto tutaj, zanim zaczniemy cokolwiek wymuszać, samemu zadbać o to, żeby wspólne spędzanie czasu było, było miłe po prostu, przyjemne, fajne, żeby tej drugiej osobie chciało się zwyczajnie spędzić z nami y, wolny czas. Ważne jest też to, że jeżeli widzimy, że te mechanizmy kontroli wyrastają z tej zatrutej gleby naszego dzieciństwa i stąd się biorą te wszystkie nasze lęki, niepokoje, obawy i strachy, to warto zadbać o pomoc dla siebie, po prostu udać się do specjalisty, udać się do psychologa i przepracować to, bo samemu może być trudno, a kiedy jesteśmy w procesie terapii, wiele rzeczy zaczynamy widzieć dużo, dużo szerzej i po prostu łatwiej jest nam pokonać w sobie te mechanizmy, które nie służą ani nam, ani drugiej osobie. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Piszcie oczywiście w komentarzach, zawsze je bardzo chętnie czytam. Wszystkie Wasze przemyślenia, myśli, uwagi. Jest to bardzo dla mnie zawsze interesujące i myślę, że jest też interesujące dla całej naszej społeczności, która pięknie się tutaj tworzy na kanale SoulMedica na YouTube. Zapraszam Was również na mojego Facebooka. Myślę, że każdy tam znajdzie również coś interesującego dla siebie. Moja strona na Facebooku również nazywa się SoulMedica. Zapraszam także do kontaktu prywatnego, piszcie maile. Chętnie je również przeczytam i jak tylko będę mogła, to każdemu staram się odpisać. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia za tydzień.